Come on, you guys, let's go. I don't want to be late.
Szybko, nie możemy się spóźnić, bo pieczeń babci będzie sucha i spieczona na wiór.
We're late. My mom's brisket's gonna be dry and overcooked.
Yeah, and if we make the flight, her brisket's gonna be dry and overcooked.
A jeśli zdążymy, pieczeń będzie sucha i spieczona na wiór.
Come on, sweetie, what's with you?
Co z tobą?
I'm sorry, but going to Florida to visit your parents for a week, not exactly a dream vacation.
Tygodniowa wizyta na Florydzie u twoich rodziców to nie jest wymarzony urlop.
Now, if you and the kids went and I stayed home by myself, that would be a dream vacation.
Gdybyście wyjechali, a ja zostałabym w domu, to byłby super urlop.
Come on, this is gonna be fun.
Będzie fajnie.
What's the fun part? Eating your mother's disgusting food stuffed with other disgusting food?
Co jest fajne? Jedzenie paskudnych przysmaków twojej matki?
Or watching your father humiliate you and second-guess every decision you've ever made in your entire life?
Czy patrzenie, jak ojciec cię poniża i wyśmiewa wszystkie twoje decyzje? Tak.
Yeah, that. And the beach.
No i plaża.
I know exactly what's going to happen.
Wiem, jak będzie.
Your father's going to pick on you, and you're going to keep it all bottled up inside, and then you're going to pick on me.
Ojciec będzie ci dogryzał, ty stłumisz złość, a potem wyładujesz się na mnie.
That's not a vacation.
To nie urlop.
We do that all year long.
Cały rok to robimy.
But not on the beach.
Ale nie na plaży.
Come on, sweetie, this time it's gonna be great, all right?
Tym razem będzie super.
This time I have a plan.
Mam plan.
Honey, you can't hide that in your sock. They have dogs at the airport.
Nie chowaj do skarpetki. Na lotnisku są psy.
I know that, sweetie. I'm not gonna make the same mistake twice.
Nie popełnię tego samego błędu dwa razy.
My point is this trip, I'm bulletproof.
Podczas tej wizyty będę kuloodporny.
Okay, my father gets on my case about my dead-end career.
Ojciec zacznie kpić z mojej pracy?
I'm gonna tell him about the raise I just had.
Powiem, że dostałem podwyżkę.
He teases me about my golf game.
Wyśmieję grę w golfa?
I'm gonna tell him about the hole-in-one I got.
Pochwalę się wynikami.
He asked me when was the last time I got some.
Spyta, kiedy ostatnio się kochaliśmy?
I'm gonna say on a plane, in the bathroom.
Powiem, że w samolocie.
By the way, means it's go time.
Pora ruszać.
By the way, means it's never going to happen time.
Nic z tego nie wyjdzie.
Come on, honey, I really want this trip to go well.
Zależy mi, żeby się udało.
Please tell me you're not gonna have a bad attitude all week.
Chyba nie będziesz ciągle skwaszona.
No, I promise I won't.
Ale skąd? Będę pijana.
Because I'll be drunk. As of right now, I'm officially on vacation.
Od tej chwili jestem na urlopie.
Don't expect me to do anything.
Nic nie robię.
For the next week, just think of me as you.
Przez następny tydzień będę tobą.
All right, check out the ass on me.
Dobra.
Mike, Mike, where's your bag?
Mike, gdzie twoje bagaże?
I don't want to go. Come on, it's Florida, all right?
Nie chcę jechać.
Everybody wants to go.
Każdy marzy o Florydzie.
2 million Cubans can't be wrong.
2 miliony Kubańczyków nie mogą się mylić.
Look, Dad, you know I'm afraid of flying.
Boję się latać.
Are you on that? Well, what are you really afraid of?
Czego konkretnie się boisz?
Terrorists?
Terrorystów.
The Gold family doesn't get attacked by terrorists.
Naszej rodziny nie atakują terroryści.
We get attacked by heart disease and kidney stones.
Atakują nas zawały i kamienie nerkowe.
Now go get ready.
I hate stupid Florida.
What are you talking about?
Nienawidzę Florydy.
Florida is great.
Floryda jest cudna.
They have a Parrot Land and Disney World.
Tam jest Disneyland i kilkanaście złych koledżów.
Plus, it's the home of dozens and dozens of bad community colleges, and if you study incredibly hard, you might be able to get into one.
Jeśli się postarasz, może załapiesz się do któregoś.
You don't understand, Dad.
Wczoraj Spencer zaczął mnie podrywać.
Spencer flirted with me for the first time yesterday, and if I leave now, he'll forget all about me.
Jeśli wyjadę, zapomni o mnie.
Oh, why didn't you say so in the first place?
Trzeba było tak od razu.
Trip's canceled!
Wyjazd odwołany.
Come on, isn't there one normal person who wants to go on a vacation in this house?
Czy w tym domu nie ma ani jednej normalnej osoby?
Florida sunshine, here I come.
Florydo, nadchodzę.
Well, what the hell's in there?
Co tam masz?
Oh, delicious, nutritious, quick thin shake.
Pożywny napój, chudnij szybko.
The last time I went to Florida, I was too embarrassed to fit into my bathing suit and I got picked on, remember?
Kiedy poprzednio byliśmy na Florydzie, wstydziłem się wystąpić w kąpielówkach i byłem szykanowany.
Right, I already apologized about that.
Przecież przeprosiłem.
Well, this time I planned ahead.
Tym razem się przygotowałem.
I've already lost 3 pounds, and if I lose 2 more, I can fit into my bathing suit.
Schudłem 1,5 kilo, jeszcze kilo i wejdę w kąpielówki.
Please don't tell me it's a thong.
Nie mów, że to stringi.
Why do you always do that? Why do you always have to give me a hard time?
Dlaczego zawsze mi dokuczasz?
You know what? I don't even want to go on
Wcale nie chcę jechać.
All right, relax.
this trip anymore.
Come on.
All right, everybody come down here.
Chodźcie tu.
Everyone, come on. Let's go. We're going to have a little chat.
Musimy pogadać.
Listen to me. I'm only going to say this one time. I want to go down there and I want to have the best vacation ever, okay?
Powiem to tylko raz. Chcę pojechać na urlop swojego życia.
And I want to show my father what a loving, terrific, and beautiful family I have.
Chcę pokazać mojemu ojcu, że mam piękną, cudowną, kochającą rodzinę.
Oh my God, you have another family?
To masz inną rodzinę? Domowy front.
Oh my God. I can't believe this. We're at the back of the plane, Dad. What if there are fat people on board and we crash and burn?
Mamy miejsca w ogonie, a jeśli na pokładzie będą grubasy, dojdzie do katastrofy i samolot stanie w płomieniach, stracę cenny czas wspinając się po gigantycznych,
I could lose valuable time climbing over the humongous smoking corpses.
Would you say something to your son, please?
zwęglonych zwłokach. Powiedz coś naszemu synowi.
Oh, hello. I'm Vicky Gold.
Jestem Vicky Gold.
I'm single and I have no children and I'm on vacation.
Jestem samotna i nie mam dzieci. Jestem na urlopie.
All right, just relax, okay? You have nothing to worry about.
Nie ma powodów do obaw.
What happened to the old days when the only people you were scared of at airports were the Hare Krishnas?
Gdzie te dawne czasy, kiedy na lotnisku bałeś się tylko Hare Krishnowców?
I actually feel bad for this guy.
Żal mi go.
Security's gonna be all over him.
Wezmę go pod lupę.
Sir, you've been randomly selected for a second security screening.
Został pan wybrany do kontroli dodatkowej.
Please come with me.
Proszę ze mną.
Oh, you're kidding me, right?
To żart.
Alibaba just waltzes through, but you want to frisk the guy with the wife and three kids?
Ali Baba poszedł wolno, a wy sprawdzacie faceta z żoną i trojgiem dzieci?
Sir, not everyone who's from the Middle East is a terrorist.
Nie każdy z Bliskiego Wschodu jest terrorystą.
Right. Some of them are cab drivers.
Niektórzy są taksówkarzami.
Either way, it's not our policy to racially profile.
Nie jesteśmy rasistami.
Come with me.
Proszę ze mną.
Are you wearing a belt?
Nosisz pasek?
With this outfit, I don't think so.
Do tego stroju nie.
Hold your arms out to the sides.
Ręce w bok.
By any chance, do you have a nipple ring?
Kolczyk w sutku?
Oh, of course she doesn't.
Ależ skąd?
It's the underwire from my bra.
To usztywnienie w biustonoszu.
Then why is just the left one beeping?
Dlaczego piszczy tylko z lewej strony?
Yeah. Why is just the left one beeping?
Właśnie, dlaczego?
All right, fine.
No dobrze.
I have a nipple ring.
Mam kolczyk.
What? Are you crazy? How could you do that to yourself?
Zwariowałaś? Jak mogłaś się tak okaleczyć?
Because I am a nonconformist.
Jestem nonkonformistką.
Besides, all my friends have.
Wszystkie koleżanki mają.
If all your other friends had herpes, does that mean you want them?
A jeśli one dostaną opryszczki, to ty też chcesz?
Just promise me you won't tell Daddy.
Obiecaj, że nie powiesz tacie.
I don't know. I'll try not to tell your father, but sometimes when I'm stressed, I blurt things out.
Spróbuję przemilczeć, ale w zdenerwowaniu mogę wypaplać. Muszę taszczyć bagaż.
Ugh. I have to carry my luggage.
To takie stresujące.
It's so stressful. No, I'll get them for you.
Ja poniosę.
That's right, you can. And everything else I want you to do this week, you'll do.
Przez cały tydzień będziesz robiła, co ci każę.
You got it? Yes, ma'am.
Tak jest.
Go on. I may actually enjoy this vacation after all.
To mogą być całkiem fajne wakacje.
Whose bag is this?
Czyja to torba?
That's mine.
Moja.
You on the quick thing?
Jesteś na chudnij szybko?
I'm on Jenny Craig. How you doing?
Jestem Jenny Craig. Jak ci idzie?
2 pounds from my goal.
Tylko kilogram do celu.
No kidding. Hey, Shirley, Wanda, he's on quick thin, only 2 pounds from his goal.
Serio? Dziewczyny, on pije chudnij szybko. Został mu tylko kilogram.
You should try the butterscotch. It's delicious.
Radzę spróbować karmelowego.
Yeah, butterscotch.
Pycha.
Hey, Shirley, Wanda, quick thin has butterscotch flavor, huh?
Mają karmelowy? Dziewczyny, chudnij szybko ma smak karmelowy.
Miss Jenny Craig does not have butterscotch.
Nie wiedziałam.
You go, girl.
Proszę, idź.
You're free to join your family.
Może pan dołączyć do rodziny.
Do I have to?
A muszę?
Why can't I have the aisle?
Because I'm 6'3", 200 pounds.
Dlaczego nie mogę usiąść z brzegu?
You're 5'5", 110.
Bo ja jestem duży i potężny, a ty mały i chudy.
All right, I'm already sucking knee as it is.
Już mnie bolą kolana.
Excuse me.
Przepraszam, siedzę na końcu.
I believe I'm on the end.
What did he say?
Co powiedział?
All I heard was the end.
Zrozumiałem tylko coś o końcu.
Hey, Hillary, can you do me a favor?
Hillary, pomasuj mi kark.
Can you rub my neck a little? I'm getting a little stiff.
Zesztywniałam.
Can't you do it yourself?
Sama się pomasuj. Chce mi się spać.
Sure. Hey, maybe I should tell your dad you need a blanket.
Poproszę twojego ojca o koc.
It's getting a little nippy in here.
Czuję kłujące zimno.
Isn't it?
What was that noise? Oh my God, Dad, I think it's the engines.
Co to za hałas? Silniki.
What noise? I don't hear anything.
Jaki hałas? Nic nie słyszę.
You're right, you're right.
Racja.
There's no noise.
Nie ma hałasu.
Wait, why is there no noise?
Dlaczego nie ma hałasu?
Oh my God, it is the engines.
Mówiłem, że to silniki.
Oh my God, Dad, I can't breathe.
Nie mogę oddychać.
I need to get off this plane right now.
Muszę natychmiast wysiąść z samolotu.
<clears throat> You know what? Drink some of this, all right? It'll calm your nerves.
Napij się, to dobre na nerwy.
Can't give him vodka.
Nie dawaj mu wódki.
Well, we got to do something. He's freaking out.
Musimy coś zrobić.
I already gave him half a Xanax.
Histeryzuje. Dałam mu proszek na uspokojenie.
Oh, well, give me this.
Oddaj.
You know what?
Poczułem się znacznie lepiej.
I'm starting to feel a little better.
All right, well, look on the bright side, all right?
Są i plusy.
At least his first experience with drugs and alcohol, you know, we're there to hold his hand.
Podczas pierwszego eksperymentu z alkoholem i narkotykami możemy go trzymać za rękę.
What the hell are you doing?
Co robisz?
They're called tush-ups.
Ćwiczę brzuszki.
The only time you should be doing that is if you have a woman on your lap.
Takie rzeczy możesz robić, mając kobietę na kolanach.
I want to look good in my new bathing suit.
Chcę dobrze wyglądać w nowych kąpielówkach.
Can I give you some advice, Larry? Right, girls don't care about a few extra pounds.
Dziewczynom nie przeszkadzają dodatkowe kilogramy.
It's all about attitude. You got to strut down that beach like a man.
Grunt to postawa.
And if you see a shell, don't stop and go, ooh, this will look so good in my pretty seashell collection.
Musisz iść po plaży jak mężczyzna. Kiedy widzisz muszlę, nie podnosisz jej i nie zabierasz do kolekcji.
Crush it with your foot and you keep walking while you're bleeding and you catch an infection.
Miażdżysz ją stopą i obficie krwawiąc idziesz dalej.
Please stop it, Dad. You're embarrassing.
Przestań, bo mi wstyd za ciebie.
I'm embarrassing you.
Tobie jest wstyd?
You're the one who's doing tushy-ups on a plane.
To ty robisz brzusie w samolocie.
They're not called tushy, okay?
To nie są brzusie.
You do this all the time. You try to make everything I do sound stupid.
Zawsze ośmieszasz wszystko, co robię.
They're tush-ups.
To brzuszki.
Tush-ups.
Fine, fine. But if you joined the soccer team like I told you, your tushy wouldn't be so mushy.
Gdybyś grał w piłkę, jak radziłem, twój brzusio nie byłby jak budyń.
That's it. I'm leaving.
Dość tego, wychodzę.
Well, where are you gonna go? Jump out of a window?
I'm gonna go work out in the bathroom.
Wyskoczysz przez okno?
It's small, but at least it's not judgmental.
Poćwiczę w łazience. Mała, ale przynajmniej nie jest złośliwa.
Go ahead.
Honey, is Mike still sleeping? I'm starting to worry about him.
Mike nadal śpi?
What are you worried about?
Zaczynam się martwić. Dlaczego?
Oh, I don't know, Dave. The fact that he took pills and liquor.
W końcu wziął proszki i popił wódką.
Half a Xanax and a little vodka will not do him any harm.
Połowa tabletki i mała wódka nie zaszkodzą.
It'll just make him sleepy.
Będzie smacznie spał.
Oh, yeah? How do you know?
Skąd pan wie?
Because I'm a doctor, and I've had two Xanax and a lot of vodka.
Jestem lekarzem. Wziąłem dwie tabletki i łyknąłem dużo wódki.
You know what it's like being a Middle Eastern man on an airplane?
Wie pan, co to znaczy dla Araba lecieć samolotem?
It's very stressful.
Straszny stres.
You know, I could have sworn I heard somebody at the security call me Ali Baba.
Słyszałem, jak na lotnisku ktoś mówił na mnie Alibaba.
Really? Oh, well, Americans can be very insensitive sometimes.
Amerykanie bywają tacy grubiańscy.
I'm Canadian, by the way.
Jestem Kanadyjczykiem.
Jerry!
Jerry?
Jerry!
What?
Oh, they're here!
Są.
I can hear you. I'm not deaf.
Słyszę, jeszcze nie ogłuchłem.
Though I pray for it every day.
Choć modlę się o to codziennie.
Oh, hello, hello, hello.
Witajcie.
Welcome.
Ah, the joys of my life.
Radości mojego życia.
Oh, Hillary, you look gorgeous.
Hillary, ślicznie wyglądasz.
It's like looking in a mirror.
Jakbym patrzyła w lustro.
Come here, baby. Oh, honey.
Ow, ow, Grandma.
Not only is she beautiful, her grades are up this semester.
Nie tylko piękna, ale i mądra.
I've been helping her study.
Good for you.
Pomagałem jej w nauce. Wspaniale.
Your brains come from my side of the family.
Szare komórki odziedziczyłaś po mnie.
Skip the generation, didn't you?
Przeskoczyły jedno pokolenie.
Yeah, kind of like losing your hair.
Tak jak łysienie.
Good, good. Hey, Larry, growing up to be a man.
Larry, wyrastasz na mężczyznę.
Thanks, Grandpa.
Dziękuję.
Is there any room in the fridge for my Quick Thin shakes?
Mogę wstawić do lodówki swoje napoje?
You what?
Jakie napoje?
He drinks them for extra protein.
Wysokoproteinowe, niezbędne dla sportowców.
All the linebackers on the team do.
Well, hey, so, who would like a drink?
Kto chce drinka?
I would like a glass of Pinot Grigio.
Dla mnie kieliszek Pinot Grigio.
Big surprise, yo.
Też mi niespodzianka.
Not for me.
Ja dziękuję.
I'll just have vodka.
Czysta wódka.
So who's hungry? I have a chicken, a brisket, and stuffed cabbage.
Głodni? Mam pieczeń, kurczaka i gołąbki.
Oh, I'm not hungry, Mom. I'm still trying to digest what I ate the last time I was here.
Na razie nie. Jeszcze trawię to, co jedliśmy u ciebie poprzednim razem.
Who cares if you're hungry? I cooked it, you'll eat it.
Ugotowałam. Musisz zjeść.
Forgot what a Jewish woman was like.
Już zapomniałem, jakie są Żydówki.
Speaking of that, how are you, Vicky?
Skoro o tym mowa, co u ciebie, Wiki?
Still Catholic, Barbara.
Wciąż jestem katoliczką.
Hey, the place looks fantastic.
Ładnie tu u was.
If you want your house to look like the gift shop at an Asian museum.
Jeśli lubisz, kiedy dom przypomina azjatycki sklep z upominkami.
I hate it. It's like being stationed in Korea again.
Czuję się, jakbym znów stacjonował w Korei.
Not as peaceful.
Tyle, że teraz nie jest tak spokojnie.
Excuse me, I'm gonna go watch my show.
Obejrzę telewizję.
He's having an affair with the television.
Romansuje z telewizorem.
If it's not a documentary about the Holocaust, it's a show about animals.
Ogląda filmy o Holokauście i o zwierzętach. Gdyby nakręcili dokument o zwierzętach Hitlera, byłby w siódmym niebie.
If they ever do a documentary on Hitler's pets, he's going to be in seventh heaven.
Just watching the ticker. Hey, Davey, come on over here.
Lubię sobie zerknąć.
Let me ask you something.
Davey, siadaj.
How's the market treating you?
Jak tam na giełdzie?
It's good. It's good.
Świetnie.
Terrific. Not only do they give me double coupons, they bring my bags right out to the car for me.
Dostaję zniżki i jeszcze niosą mi zakupy do samochodu.
I'm talking about the stock market. You don't know what it's doing, do you?
Mówię o giełdzie papierów wartościowych.
No, I know.
Oh, yeah?
Nie znasz się? Znam.
What's the Dow at right now?
Tak?
Don't look.
Oh, you know, it's up, it's down, it's all around.
To podaj wartość indeksu Dow. Nie podglądaj.
10,184.
Right, I know that.
Raz spada, raz spadnie.
Everybody knows that.
10 184.
Uh-huh.
Każdy to wie.
It's 11,062.
11 062.
I was testing you, and you failed miserably, just like college.
Specjalnie chciałem cię sprawdzić. Zawaliłeś na całej linii, tak jak w koledżu.
Know what he majored in at Stony Brook?
Wiesz, co mu wychodziło najlepiej?
Disappointing me.
Sprawianie rozczarowań.
That's my favorite joke of yours, Dad.
To mój ulubiony dowcip.
That one never gets old.
Jerry, here's your plate.
Nigdy się nie zestarzeje.
So what's with Mike?
Jerry, dla ciebie. Co jest z Mike'iem?
Oh, he's just a little sleepy from the flight.
Jest trochę śpiący.
When do we land?
Kiedy lądujemy?
Poor thing, he looks wiped out.
Biedactwo źle wygląda.
Hello, sweetheart.
Witaj, skarbie.
Do I smell alcohol on his breath?
Czy ja czuję od niego alkohol?
Yeah, Ma, he was a little nervous on the plane.
Trochę histeryzował w samolocie.
Roberta's grandson started drinking at his age, and next thing you know, he's on heroin.
Wuj Robert też zaczął pić w tym wieku. Teraz jest na heroinie.
But I gotta tell you, I got a little raise at work.
Dostałem podwyżkę.
Really?
Yeah.
Serio?
Wonderful, Dave.
To świetnie.
Thanks, Dad.
Then maybe you can start returning some of the money you borrowed.
Może zaczniesz zwracać pieniądze, które ode mnie pożyczyłeś.
I don't know if it's the Florida sunshine or I'm just dehydrated from the flight, but I just weighed myself on Grandma's scale, and I lost my last few pounds.
Nie wiem, czy to słońce, czy też jestem odwodniony po locie, ale stanąłem na wadze babci i ważę kilogram mniej, równe 70.
I'm exactly 140.
Actually, I keep my scale 5 pounds lighter so when I wake up in the morning, I have a reason to live.
Moja waga odejmuje 2 kilo, żebym budząc się rano miała po co żyć.
But why burst his little bubble?
Ale po co go zniechęcać?
Oh, that's wonderful, sweetheart.
Wspaniale, skarbie.
I better get down to the beach before I put any weight back on.
Lecę na plażę, zanim przytyję.
Oh, I was down there this morning for my walk. There's a lot of beautiful shells.
Byłam rano na spacerze, mnóstwo pięknych muszli.
Really?
Serio?
Don't pick up any shells.
Nie zbieraj.
Hey, Larry, wait up. You can keep me company until I meet normal.
Zaczekaj. Dotrzymasz mi towarzystwa, dopóki nie poznam kogoś normalnego.
So the kids will be going off to college pretty soon, huh?
Niedługo wyfruną do koledżu.
Yeah, don't I know it?
Wiem.
Just out of curiosity, what did you do with all that money I gave you for their education?
Co zrobiłeś z pieniędzmi, które ci dałem na ich edukację?
Did you invest it?
Yeah, I invested it.
Zainwestowałeś? Tak.
You opened up a savings account, didn't you? You know what I should have done with that money?
Wpłaciłeś na konto, prawda?
I should have burned it right there in the street.
Powinienem był je spalić.
I would have generated more interest than your savings account will.
Byłby większy pożytek niż z tego twojego konta.
So, Ma, did I tell you you look great?
Mamo, wspaniale wyglądasz.
Doesn't she look great, Dad?
Jonah, it cost to suck all that waddle out of her neck.
Nic dziwnego. Gdybyś wiedział, ile kosztowało odsysanie tłuszczu z szyi.
So, Dave, tell me, did you buy that pharmaceutical stock I asked you to?
Kupiłeś akcje firmy farmaceutycznej, o której ci mówiłem?
You know, I don't remember, Dad.
Nie pamiętam.
<laughs> Nobody forgets quadrupling their money, so my guess is you never did it, huh?
Nikt nie zapomina, jeśli zyski mu rosną czterokrotnie. Nic nie zrobiłeś, prawda?
All right, Dad, listen, I'm not kidding, all right? One more word about money or stocks or investing, and I'm walking out the door.
Ani słowa o pieniądzach, akcjach i inwestycjach, bo wyjdę.
Okay, so, Dad, how's your golf game doing?
Jak tam? Grywasz w golfa?
Good, good.
Owszem.
Played golf the other day with Mark Fennick.
Ostatnio grałem z Markiem Fenikiem.
Oh, yeah?
He bought the pharmaceutical stock and it tripled his money.
Kupił akcje firmy farmaceutycznej i potroił swój kapitał.
That's it. We're going. We're leaving.
Dość tego.
Get your stuff.
Wychodzimy.
We're going. Larry, Hillary, get up here.
Larry, Hillary, szybko.
We're going home.
Come on, Dave, you're being crazy.
Przestań, nie szalej.
Vicky, pack your bags.
<laughs> You didn't even unpack.
Pakuj swoje rzeczy. Jeszcze nie zdążyłam się rozpakować.
We're not leaving. We just got here. What's going on?
Dopiero tu dotarliśmy.
We're leaving.
Co się dzieje?
Come on, what's wrong with you?
Wracamy do domu. Co z tobą jest nie tak?
Apparently everything. I can't walk right.
Wszystko.
I don't talk right.
Nie umiem chodzić, nie umiem mówić, nie umiem inwestować.
I can't invest right. Nothing I do is right.
Finally, he's saying something I can agree with.
Nareszcie w czymś się zgadzamy.
Jerry, shut up. Dave, don't listen to him.
Cicho. Dave, nie słuchaj go.
Your father doesn't know what he's talking about.
Twój ojciec nie wie, o czym mówi, ale znam indeksy giełdowe.
You know, the Dow is 11,062.
If you haven't noticed, I'm a grown man.
Jestem dorosłym mężczyzną.
You know, I have a nice, successful career.
Mam dobrą pracę, oddanych przyjaciół, oszczędności w banku.
I have a few friends. I have some money in the bank.
I dla twojej informacji, kochałem się dziś w kiblu na pokładzie z samolotu.
And for your information, I had sex in the bathroom of an airplane today. Don't worry, kids. Your mother was there.
Nie martwcie się, matka przy tym była.
But more importantly, that I have a family that loves me and adores me and would do anything in the world for me.
Najważniejsze, że mam rodzinę, która mnie kocha, uwielbia i zrobi dla mnie wszystko.
All right, now let's go.
Wychodzimy.
I'm not going.
Nigdzie nie jadę.
Look at me. I look great.
Patrzcie, świetnie wyglądam.
Me either. I just saw some cute guys there on the beach, and this might be fun.
Widziałam na plaży fajnych chłopaków. Może być miło.
Maybe you didn't hear me. I said I have a family that loves me and cares about me, and right now they're going to support me on this.
Może nie słyszeliście. Moja rodzina mnie kocha i wspiera. Wracamy do domu.
Let's go. We're going home.
Go already. You can't even leave good.
Nawet nie potrafisz porządnie wyjść.
Honey, come on. You're making a mistake. You're gonna regret this.
Popełniasz błąd. Będziesz żałował.
Fine, then stay here at my parents' all by yourself.
Chcesz, to zostań z moimi rodzicami.
Be my guest.
Proszę bardzo.
Gotta go.
Muszę lecieć.
Oh, what a mess.
Horror.
Oh, you're taking off now? I didn't even fasten my seatbelt.
Startujemy? Nie zapiąłem pasów.
Why do we have to leave Florida?
Dlaczego wyjeżdżamy z Florydy?
Because I told my father we were going home, so we're going home.
Powiedziałem ojcu, że wracamy do domu.
If we don't, he wins.
Jeśli tego nie zrobimy, on wygra.
I'm making a point.
Oh my God.
Mamo.
Mom, I need another Xanax.
Kolejny proszek na uspokojenie.
Sorry, honey. There's only one left, and you ain't getting it.
Został mi tylko jeden. Nie dostaniesz.
Actually, there's three left.
Zostały trzy. Ale widzieliście mojego męża.
You met my husband.
I hope you're happy.
Zadowolony?
You completely ruined my vacation.
Zepsułeś mi wakacje.
Look at me, I'm eating candy.
Spójrz, jem słodycze.
I just hope Shirley and Wanda aren't working when we get back to LaGuardia.
Dlaczego musimy wracać?
Why are we going home anyway?
Bo mój ojciec jest nie do wytrzymania.
Because my father's annoying, all right? He's impossible to be around.
Yeah, I wonder what that's like.
Co ty powiesz?
What? I'm not like that.
Ciekawe, jak to jest.
I'm a delight.
Nie jestem taki jak on. Jestem uroczy.
All right, for your information, you have no idea what my father puts me through, all right?
Nie masz pojęcia, co ja przez niego przeżyłem.
He's on my case about everything.
Wszystkiego się czepiał.
Oh, really? Does he want you to stop drinking Quick Shakes?
Kazał ci przestać pić napoje odchudzające?
Does he want you to quit the school musical?
Zrezygnować ze szkoły muzycznej?
Does he want you to stop dating a girl just because she's a little chunky?
Rzucić dziewczynę, bo była trochę przy kości?
Does he spank you even though you're 15 years old?
Bił cię, kiedy miałeś 15 lat?
Does he want you to join the soccer team for your bushy tushy?
Kazał ci grać w piłkę, żebyś pozbył się brzusia?
Stop me if any of this rings a bell.
Przerwij, jeśli ci się coś skojarzy.
All right, fine, fine.
Dobra, jestem jak mój ojciec.
Yeah, I'm just like my father. You know, when you get older, don't come visit me in Florida.
Kiedy będziesz starszy, nie przyjeżdżaj na Florydę.
I wouldn't blame you.
Nie będę miał żalu.
What are you talking about?
Co ty pleciesz?
Why wouldn't I visit you?
Będę cię odwiedzał.
You're my dad.
Jesteś moim tatą.
I mean, yeah, you're a pain in the ass and you get on my nerves sometimes.
Bywasz marudny, czasem grasz mi na nerwach.
But that's what dads do, isn't it?
Ale od tego ma się ojca.
It's because he cares so much about me, right?
To dlatego, że troszczysz się o mnie.
I mean, if it's not, you should really let me know so I don't get overly invested in this relationship.
Jeśli nie, to powiedz. Nie będę inwestował w nasz związek.
How do you like that? My son's a better son than I am.
Mój syn jest lepszym synem niż ja.
Wait a minute.
Ale to znaczy, że jestem lepszym ojcem niż mój ojciec.
That means I'm a better father than my father. Ha! In your face, old man.
Wygrałem, stary.
What?
We'll be back at 8 o'clock tonight, so we can go out.
Wracam dziś wieczorem i możemy się spotkać.
Isn't that great news, Spencer?
Spencer.
Bad news, Spence. Hillary's staying in Florida.
Złe wieści, Spencer. Hillary zostaje na Florydzie.
What are you doing?
We're going back to my parents' house.
Co robisz? Wracamy do moich rodziców.
Honey, what happened?
Co się stało?
Yeah, I don't want to leave things this way. You know, just because he's a jerk doesn't mean I have to be a jerk and ruin my family's vacation.
Ojciec to palant, ale to nie znaczy, że ja muszę taki być. Szkoda naszego urlopu.
Sweetie.
Plus, I just found out it's going to cost a small fortune to change our tickets at the last minute.
Poza tym przepisanie biletów w ostatniej chwili kosztuje majątek.
Damn it. I should have bought that pharmaceutical stock.
Trzeba było kupić tę akcję.
Hey, Hillary, let's go. Grab my bags.
Hillary, łap bagaże.
Chop, chop. Mom, I'm not your slave.
Nie jestem twoją niewolnicą.
Yes, you are.
Jesteś.
Yeah, I don't care anymore.
Dłużej tego nie zniosę.
I can't take it. Dad, I have a nipple ring.
Tato, mam kolczyk w sutku.
Ha ha. No, you don't.
Nie masz.
Yep.
Mam.
Yeah, I do.
No, you don't.
Nie.
I'll go take it out.
To ja już pójdę.
Come on, Larry, let's go.
I can't go back to Nana and Papa's.
Nie mogę wrócić.
I just had 2 Kit Kats and an almond joy.
Zjadłem 2 batony czekoladowe.
Fit into my Speedos.
W życiu nie wejdę w kąpielówki.
Guess what? I could live with that.
Mogę z tym żyć.
What are you doing here?
Well, what are you doing here?
Co tu robicie?
You missed your plane, huh?
Co wy tu robicie?
Typical.
Spóźniłeś się na samolot.
No, no, for your information, I decided to stay so I could apologize to you and be the bigger man.
Typowe. Postanowiłem zostać, przeprosić cię i być ponad to.
But we're flying to New York so he can apologize to you.
A my lecimy do Nowego Jorku, żeby ojciec przeprosił ciebie.
That's right. I'm the bigger man.
To ja jestem mądrzejszy.
Barbara, come on, we're going to miss our plane.
Spóźnimy się na samolot.
Vicky, we're going.
Wiki, jedziemy do domu moich rodziców.
We're going back to my parents' house.
Jerry, this is
Dave, this is
To szaleństwo.
crazy.
I'm not going!
Nie jadę.
Barbara, first class, all the wine you can drink.
Pierwsza klasa. Tyle wina, ile zdołasz wypić.
You're not the only one who got sex in a plane, you know.
Nie tylko ty możesz kochać się w samolocie.
You gonna let him leave?
Pozwolisz im odejść?
No, no, let them go. What are you, crazy?
Niech idą.
They're going to New York.
Oni polecą do Nowego Jorku, a my zostaniemy sami na Florydzie.
We're going to be in Florida for a week without my parents. This is going to be the best vacation ever.
To będą wakacje mojego życia.
Rob, your name's on TV.
Wersja polska TVN. Tekst Agnieszka Kamińska, czytał Maciej Gudowski.